Siemanko, z tej strony Dżaro, witajcie moi drodzy na nowym odcinku na tym kanale. Już taką pogodę dosyć zaczynającą się jesienną. Już nie jest tak ciepło, a fajnie było. <laughs> Będę fajnie wspominał te lato. No dzisiaj kolejny odcinek, który omówię ćwiczenie. No wcześniej omawiałem podciąganie. Dzisiaj pod lupę weźmiemy dipy, czyli pompki na poręczach. Ogólnie jak do tego podejść, jak zacząć na tym progresować, jak się nauczyć robić pompki na poręczach. Jest to też fajne ćwiczenie kalisteniczne. Także na tym odcinku postaram się Wam to mniej więcej objaśnić, jak to z mojej strony wygląda. Także zapraszam na dalszą część odcinka. To powiem Wam, że jak zaczynacie robić pompki na poręczach, to są mniej trochę problematyczne niż podciąganie na drążku. Ja nie uczyłem się od razu, ale dopiero później po jakimś tam czasie zacząłem te pompki robić. W sumie dużo wyciskałem i dużo robiłem na triceps rzeczy, ogólnie klatę, dużo napierdzielałem. Dzięki temu tricepsy miałem silne i bez problemu robiłem takie, no, normalnie powtórzenia na poręczach. Także tak to wygląda, choć niektórzy mogą mieć problem, także po to jest ten odcinek, żeby Wam to objaśnić. I powiem Wam, jakie są metody progresji. Takie trzy metody mogę tutaj Wam oznajmić. Także dzięki temu nauczycie się dobrze robić pompki na poręczach. Więc pierwszą metodą, która Wam tak pomoże zacząć robić to dobrze dipy, no to jest robienie dipów z gumą oporową. Wsadzacie sobie pod kolana albo na stopy i normalnie możecie mieć siłę w tricepsach. Wiadomo, jak ktoś jest początkujący, to nie ma silnych tricepsów, nie ma na tyle rozbudowanych, aby normalnie robić te pompki na poręczach, więc guma oporowa daje tak samo jak w podciąganiu no, lekkość w tym ćwiczeniu. Możecie wtedy dobrze wzorce ruchowe nauczyć się i zbudować właśnie w taki sposób siłę i dzięki temu przejdziecie sobie normalnie do dipów normalnych, nie? Drugim sposobem, taką alternatywą, żeby się nauczyć dipy robić, to jest robienie tricepsa w oparciu o ławkę przodem. Czyli przykładowo, tak jak ja nagrywałem odcinek z wakacji, to robiłem właśnie z podporą o ławkę, bo nie miałem jak inaczej robić, <laughs> więc musiałem jakoś ten trening wykonać, więc normalnie z podporza robicie i możecie, kładziecie się, nogi wyprostowane macie do przodu, możecie sobie na przykład krzesełko położyć i krzesełko, nogi do przodu, jedziecie, cyk.
I w taki sposób możecie dipy się nauczyć. To jest bardzo fajna metoda. I trzecim sposobem, jakim bym rekomendował do robienia dipów, to na pewno jest to, żeby razem z maszyną robić. Na maszynie normalnie dipy możecie robić. To też jest spoko, bo maszyna, wiadomo, to ułatwi wam wzorce ruchowe, łatwiej się robi ćwiczenie. Na wielu siłowniach, ogólnie sieciówkach macie takie maszyny, które są stricte na robienia tricepsa. I w taki sposób też możecie łatwo przejść na klasyczne, na poręczach, więc w taki sposób nauczycie się robić pompki na poręczach, a później z ciężarem. Kluczową rzeczą jest przede wszystkim to, aby technika była w miarę dobrze wykonana. Często widziałem, że ludzie tak samo jak przy podciąganiu krzyżują nogi, robią z ugiętymi kolanami. Ja wszystko rozumiem, że jest się wysokim, te ogólnie można powiedzieć poręcze są nisko zamocowane, no i nie ma wyboru, tak? No to już lepiej nie krzyżować, ale nogi mogą być ugięte, a najlepiej, żeby były wyprostowane i tak samo jak przy podciąganiu do przodu, bo wtedy napinasz core, brzuch i wszystko elegancko chodzi i jest naprężone. Tak samo tricepsy bliżej ciała też muszą być i nie schodźcie nigdy poniżej 90 stopni, no właśnie na tej poręczy, nie? Bo barki dostają po dupie i to tak mocno. Ogólnie barki mogą u niektórych boleć, struktury, tak, bo to jest niewygodne ćwiczenie dosyć dla niektórych, więc lepiej już tego nie robić i na inne przejść. Ale właśnie gdy już robicie, to trzeba do 90 stopni kątu, no i później znowu odbijacie i do góry. Nie schodzić niżej, bo naprawdę barki mogą boleć, możecie sobie jakiś uszkodzeń narobić, więc to jest istotne. Kręgosłup też ważny aspekt. Jeśli będziecie mieć cały czas nogi do tyłu, to wam się będzie dupa zawijać. Tak samo możecie mieć przodopochylenie tej miednicy albo jest przeprost kręgosłupa, tak? Dlatego wam cały czas mówię, żeby te nogi mieć lepiej do przodu, bo kręgosłup jest zabezpieczony, jest prawidłowa krzywizna kręgosłupa i też na to zwróćcie uwagę. Oczywiście te ćwiczenia możecie robić w dwóch wariantach. Albo bardziej na triceps angażować, albo angażować bardziej klatkę. Ale w jaki sposób byście nie robili, to i tak klata pracuje, triceps, jak i przód barku. Na triceps to bardziej, może i wszystkie głowy, myślę, że bardziej boczna głowa pracuje przy ogólnie dipach, ale jeśli chcecie bardziej zaangażować klatę, to wystarczy, że jak stoicie w pozycji do zaczęcia ćwiczenia, pochylcie się do przodu, no tak 20-30 stopni, wtedy bardziej będziecie angażować klatkę piersiową, będzie wam się rozciągać. Możecie łokcie wtedy bardziej dać w bok, ale tak delikatnie, bo tak jak mówię, lepiej prowadzić przy ciele, bo też właśnie dla barków to jest niekomfortowa pozycja, ale delikatnie możecie dać w bok łokcie, wtedy pochylacie się i normalnie jakbyście klatkę ćwiczyli piersiową, bardziej jest wtedy angażowana, góra, dół, ogólnie klata bardziej pracuje. Jeśli chcecie stricte robić pompki na poręczach na triceps, to wystarczy stać prosto i łokcie przy ciele i robicie wtedy normalnie pompki, wtedy klata w małym stopniu jest angażowana i cały triceps po prostu pracuje. Także myślę, że po tym odcinku będziecie wiedzieć, jak w miarę prawidłowo robić te pompki na poręczach. Tak jak Wam mówiłem, trzy warianty takie, które ja osobiście znam. Jeśli je zastosujecie, będziecie sobie robić co drugi trening i na przykład po tam 12-15 powtórzeń już w przedziale z tych trzech wariantach, to wtedy możecie się przerzucić na normalne pompki i próbować. No i cały czas sukcesywnie do przodu napierdzielać, aż dojdziecie do takiego poziomu, gdzie będziecie normalnie robić po 12-14 powtórzeń, nawet i po 20, no to wtedy normalnie dokładacie ciężar, przyczepiacie, jedziecie z ciężarem i tak można bez końca, tak samo jak przy podciąganiu na drążku, więc myślę, że no, omówiłem większość tego ćwiczenia i ogólnie myślę, że Wam się to przyda na przyszłość. Coś tam wyciągniecie z tego odcinka, więc drogi widzu, co mogę od Ciebie oczekiwać? No wiadomo, like, subskrypcja kanału, żeby po prostu żebym był bardziej pozycjonowany na YouTubie. No ostatni odcinek się wybił, coś tam zaczęło się wybijać, ale to wiadomo, wybije się, spada, do góry spada. No wiadomo jak to jest, nie? Ale dzięki temu zawsze te odcinki będą Wam się pokazywały i po prostu wyskoczy Wam powiadomienie. Więc w taki sposób napisać po prostu komentarz, dać lajka. No pomysł na odcinek też możecie napisać, nie ma problemu, omówimy coś. Także tyle ode mnie, więc dzięki Ci, że dotrwałeś do końca tego odcinka. No i trzymajcie się i do następnego strzała. Yo!